Siemanko ludziska, tu Sali San, witam was ponownie w Wish Genshin Impact. Lecimy sobie z losowaniem broni. Jesteśmy na pity 40 około, więc droga do 70 jeszcze przed nami, aczkolwiek będziemy sobie tutaj dalej losować oczywiście. Trzymam też kciuki za was, żebyście wylosowali swoją ulubioną broń, czy to wcześniej, czy to wbicie maksymalnie tutaj, jeśli chodzi o specjalny system Empatimes Path, żeby dostać właśnie tą lampę. Ja akurat losuję na lampę, nie wiem jak wy, więc cokolwiek losujecie, trzymam kciuki oczywiście. No i trzymajcie kciuki za mnie. Mam akurat 20 kulek, coraz mniej primogemów, ale będziemy próbować, aż nam może wyjdzie. Czy powtórzy się ten sam pech, że zostanę na wbitym 2-2 i nie dostanę? Zobaczy się, zważywszy na to, że tym razem nie dostałem dwóch tych broni, tylko akurat inną, pięciogwiazdkową, <clears throat> oczywiście wcześniej. Więc zobaczymy, jak to nam wygląda. I trzymajcie kciuki, lecimy X10 i leci sobie fioletowy Diona. Really? Diona? Ja przecież miałem Dionę, mam C6. Nie potrzebuję Diony. Oczywiście, że lubię Dionę, ale nie konstelację, bo już mam. Więc po co mi dajesz to samo? Żarcie, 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 żarcie. O. Xiphos Moonlight, to coś ostatnio dostaję dużo tego miecza, zważywszy na to, że to w tym banerze jest też dostępny ten miecz czterogwiazdkowy. Więc będę miał trochę wypoziomowane tego syfona. Okej. Żarcie, żarcie. Okej, czyli Diana dostaliśmy i miecz. No zawsze to dwie fioletowe, czterogwiazdkowe, więc chociaż Dionę akurat mam, więc niekoniecznie tam się z tego specjalnie cieszę. Okej, czyli polecieliśmy kolejny, więc możemy lecieć kolejny X10 i zobaczyć, czy może tym razem nam dropnie. Czy będziemy musieli lecieć na hardbity i zobaczyć, czy nam w ogóle wyjdzie. Okej. Przecieramy. Musi być, wiesz, ciepłe ręce. To wtedy jest moc. I możemy kliknąć. Łup, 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 łup. Leci sobie fioletowe. Czyli będziemy musieli jednak dojść do końca. Oczywiście żarcie, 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 żarcie. Stringless, ok, czyli ponownie łuk dostałem.
Żarcie, żarcie, żarcie. I tyle. Bardzo słabiutki pull. Nie powiem, bardzo słabiutki, aczkolwiek mamy coraz bliżej pyty, więc praktycznie wypluja się z tego wszystkiego, żeby w ogóle uzyskać właśnie możliwość zdobycia jakiejś pięciogwiazdkowej z broni, więc praktycznie wyzeruje się, jeśli chodzi o primogemy, więc nawet nie będę miał zbytnio na więcej losowania. No ale mam nadzieję, że Wam się udało i uda się, że nie będziesz tak dłubać jak ja. I widzimy się w następnych odcinkach. Hej!